Smar, smar, margaryna, to rama, niech spierdala. Masło dwa, cztery H, nim robi miam, miam. Margaryna, Delma też niech spierdala. Chlebek, pietka, noże, plastik, smaruj gładko, bez sensacji. Spada chromka, słychać wrzaski. I tak lepsze to niż Masmix, mleko, wita czy osełka. Pachną palce,
Pachnie ręka.
margaryna.
Nie śpiewaj z otwartą buzią.
Masło, nie wymiękaj. Dla mnie tylko masło.
Gdybym go nie zjadał, to nie potrafiłbym zasnąć. Nie miałbym co smażyć, ani jak wyrabiać ciasto. Życie to masło, kromka nie upada, spoko, możesz masło zjadać. Masło dwa, cztery H, nim robię smar, smar, margaryna, rama niech się spierdala.
Masło dwa, cztery H,
Nim robię mniam, mniam, margaryna, Delma też niech spierdala.
Weź
Kanę, masło, zrobię, masło, zjem, nawet w grobie.
Chwytaj tłuczek w swoje dłonie.
I ubijaj jak najmocniej.
Kery,
Nowe, śmietankowe.
Masło ekstra albo polskie słodko zlizuje.
Szybko smaruję. Najlepszy słychać tylko w środku masła jest. Dla mnie tylko masło, gdybym go nie zjadał, to nie potrafiłbym zasnąć. Nie miałbym co zjadać, ani jak wyrabiać ciasto. Życie to masło, kromka nie upada, spoko, możesz masło zjadać. Masło dwa, cztery H, nim robię smar, smar, margaryna, Delma niech spierdala.
Masło dwa, cztery H, Margaryna, Delma też niech spierdala.
Nim robię mniam, mniam. O, dobra, starczy.